Dlatego, że Bóg nie mieszka w świątyni. Mistycyzm mówi, że Bóg jest w nas, w każdym człowieku, niezależnie od tego, do jakiej religii należy i czy w ogóle należy do jakiejś religii. Jednakże niektórzy ludzie nie potrafią sobie tego wyobrazić i muszą zabetonować Boga w jakimś konkretnym miejscu. Jezusowi i później apostołom nie były potrzebne żadne specjalne budynki. Nauczali na otwartej przestrzeni, gdy słuchaczy było więcej, zaś małe grupy słuchały ich w prywatnych domach. Podobnie postępowali najwcześniejsi chrześcijanie. Jednakże trend pozyskiwania budynków musiał się zacząć dość wcześnie, bo Paweł w swoich listach pisanych w połowie I wieku zabraniał im tego i próbował tłumaczyć, dlaczego mają tego nie robić. Również inni autorzy drugiej połowy I wieku o tym piszą, czasami nawet w bardzo niewybrednych słowach, porównując tych chrześcijan do pogan. Oczywiście w samym budynku nie ma nic złego, dopóki służy on wyłącznie do spotkań uczniów i słuchania wykładów. Jednakże po odejściu mistrza jego miejsce zajmują jego uczniowie, a następnie uczniowie tych uczniów i to drugie pokolenie zaczyna wprowadzać różnego rodzaju formy organizacyjne, zwłaszcza wtedy, gdy grupy stają się coraz większe. W grupie musi być ktoś odpowiedzialny za sprawy organizacyjne i im ta grupa jest większa, tym takich osób jest więcej. Wyłaniają się też jednostki, które ze względu na swoją wiedzę, erudycję i wybujałe ego chcą nauczać, przewodzić i rządzić. W ten sposób powstaje hierarchia duchowieństwa. Po odejściu mistrza przywódcy grup zaczynają mieć swoje zrozumienie wiedzy, a wielu jej aspektów po prostu nie rozumieją. To tworzy luki, które trzeba czymś zapełnić i wtedy z jednej strony powstają nakazy i zakazy, czyli katechizm, z drugiej zaś zaczynają się tworzyć początkowo proste, a z biegiem czasu coraz bardziej skomplikowane i widowiskowe rytuały. Zaś ceremonie, rytuały i liturgia wymagają budynku i rekwizytów, w tym specjalnych szat, naczyń, kadzideł, świec, muzyki itd., w związku z czym darmowe dotąd spotkania zaczynają się wiązać z coraz większymi kosztami. Do listów Pawła ktoś później dopisał takie zdania jak na przykład kapłan żyje z ołtarza oraz różne grubymi nićmi szyte zachęty, żeby oddawać na kościół swoje majątki w zapisach testamentowych. Mniej więcej w ten właśnie sposób powstały wszystkie religie, jakie znamy, z chrześcijaństwem łącznie.
Dokładnie tak. Bóg ginie wśród rytuałów odprawianych rzekomo ku jego czci. Ginie wśród modłów i śpiewów, dzwonów i muzyki. Ginie wśród rytualnych, wystudiowanych gestów, przechodzenia z jednego końca ołtarza na drugi, wypowiadania rytualnych słów i błogosławieństw. Podczas takiego wyreżyserowanego przedstawienia ludzie zapominają, po co przyszli do kościoła. Wygłaszane nauki mają coraz mniej do czynienia z budzeniem i utrzymywaniem wiary, a zamiast tego załatwiane są sprawy zupełnie niezwiązane z prawdziwym celem spotkania. Jezus wyraźnie o tym mówił u Mateusza. Wejdź do komory swojej i zamknij drzwi za sobą, czyli na ten czas odetnij się od świata. Modlitwa ma być bezpośrednim kontaktem wiernego z Bogiem sam na sam. Dlatego ani pośrednictwo kapłana, ani zbiorowe modły lub medytacje nie są wskazane. W grupie są zawsze różne zakłócenia, co przeszkadza i powoduje, że modlitwa nie jest ani głęboka, ani szczera. Do tego dochodzi ambicja i pycha, jeden chce być bardziej święty od drugiego oraz związane z tym emocje, które rozpraszają. W jaki sposób zrozumiano to zalecenie i czy je w ogóle zrozumiano? I czy się go przestrzega? Widzimy to wyraźnie w kościołach. Kto przychodzi, żeby mieć kontakt z Bogiem? Bóg jest w człowieku, więc gdy ludzie zapełnią kościół, wtedy Bóg tam też oczywiście jest. Lecz gdy ludzie wyjdą z kościoła, każdy zabiera ze sobą Boga i w budynku zostają tylko meble, obrazy, figury, kielichy i monstrancje, czyli martwe rekwizyty. Któż sobie jednak z tego zdaje sprawę? Człowiek nosi Boga w sobie i niezależnie od tego, czy jest w kościele, w domu, czy na ulicy, Bóg z nim jest cały czas. Pisze o tym w swoich listach Paweł, często powołując się na Stary Testament. Piszą o tym wszyscy mistycy oraz ludzie znający prawdziwą wartość bezpośredniego kontaktu z Bogiem. Paweł pisze również wyraźnie, że czczenie przedmiotów materialnych, jak figury i obrazy, które rzekomo mają reprezentować Boga, jest niczym innym jak tylko zwykłym bałwochwalstwem, czyli fetyszyzmem. Im więcej martwych rekwizytów, im więcej pustych rytuałów, ceremonii i sakramentów, tym wiara w Boga staje się coraz bardziej sztuczna i nieprawdziwa. Ludzie zorientowani w stronę świata, pełni ambicji i zachcianek nie mają żadnych szans, chociaż Bóg cały czas w nich jest. Nie można być jednocześnie na dwóch stronach tej samej monety, albo jak powiedział Jezus, nie można służyć równocześnie Bogu i mamonie. Można obrazowo powiedzieć, że gdy człowiek wyrywa się do świata, Bóg w nim idzie spać i przestaje się nim interesować.
Ludzie ukierunkowani duchowo stronią od zgiełku tego świata i chociaż muszą w nim normalnie żyć, to jednak wykorzystują każdą okazję, żeby być w samotności sami ze sobą. To pomaga, aby na moment oderwać się, zastanowić się nad sobą, a może nawet pomyśleć o wyższych sprawach. Żeby znaleźć Boga w sobie, trzeba Go szukać i samotność temu sprzyja. Jezus powiedział u Mateusza: szukajcie, a znajdziecie, bo tylko ten, kto szuka, znajduje. Bóg się człowiekowi nie narzuca. To człowiek musi zrobić pierwszy krok w jego kierunku, a wtedy on robi w stronę człowieka 10 kroków, 100 i 1000, jak powiada wschodnie przysłowie. Poszukiwanie Boga świadczy, że ktoś chce Go znaleźć, że jest gotów na Jego spotkanie. Przecież nie poszukujemy rzeczy i osób, których nie chcemy. Ta chęć budzi ukrytego w nas Boga i wtedy daje On znać o sobie, o swoim istnieniu. Zaczyna nam pomagać we wzmacnianiu tej chęci i w budowaniu się prawdziwej wiary. Tak, tworzy nastrój. Już sam budynek robi wrażenie i wywołuje nastrój grozy. Strzeliste wieże, wysokie sklepienia, kolumny, witraże i ołtarze, figury i obrazy, złocenia, tajemniczy półmrok, woń kadzidła i woda święcona. A kiedy zabrzmią dzwony i hukną organy, człowiek ma się czuć maleńki wobec potęgi Boga. Człowiek ma się bać Boga, ma milczeć i płacić. Ma się czuć nędznym, bezwartościowym grzesznikiem, który zostanie surowo ukarany, jeśli nie podporządkuje się temu, co mu Kościół każe. Czy człowiek może wzbudzić w sobie miłość do Boga w takich warunkach? Niewątpliwie u niektórych ludzi nabożeństwo wzbudza emocje. Po to jest każdy rytuał. Wzbudzić emocje i dokonać czegoś w rodzaju zbiorowej hipnozy. Taki jest również cel praktyk szamańskich, które pomagają w koncentracji umysłu i już samo to przenosi wiernego na nieco wyższy poziom psychiczny. Przy eskalacji emocji człowiekowi może się nawet wydawać, że czuje Boga w sobie. Może wpaść w ekstazę, czyli religijną histerię. Ale to są tylko emocje, które z uduchowieniem nie mają nic wspólnego. Jezus mówi o Bogu jako o Ojcu. Czy dziecko będzie kochać Ojca, jeśli będzie się go bać, jeśli będzie się nieustannie obawiać, że zostanie ukarane? Lecz jeśli dziecko będzie postrzegać Ojca jako dobrego, kochającego i wybaczającego, to jego miłość wytworzy się samoistnie. Miłość przyciąga miłość, ale trzeba być na nią receptywnym. Dziecko jest otwarte na miłość, jest receptywne, jest ufne i samo dąży, żeby iść i przytulić się do Ojca. Nikt mu tego nie musi ani mówić, ani przypominać, ani nakazywać. Robi to spontanicznie, bez zastanowienia. Nie musi mieć do tego ani specjalnego budynku, ani oprawy w postaci rytuału i liturgii. Nie musi mieć pompy, uroczyście ubranych kapłanów, dzwonów, muzyki i śpiewów.
Nie musimy się stroić na spotkanie z Bogiem, bo On patrzy na naszą duszę, a nie na to, czy ciało jest świeżo umyte, wyperfumowane i kosztownie ubrane. Jezus powiedział, że mamy być jak małe dzieci, proste, niewinne, kochające, ufne i stęsknione za Ojcem, bo tylko gdy tacy będziemy, osiągniemy Królestwo Niebieskie, czyli dostąpimy zbawienia.